Życzę sobie poroska. Tak.
Sesenti! Powinnaś życzyć sobie bardziej praktycznych rzeczy. Od nowego roku nie mamy opłaconego ogrzewania.
Życzę sobie
Pamiętaj, co ci mówiłam.
mega ciepłej kurtki.
No, i proszę, w twoim ulubionym kolorze.
Życzę sobie zestawu kosmetyków do loków. Tak, końcóweczki, odratujemy Was. Mamo, czy mogę życzyć sobie w zasadzie czegokolwiek?
Dopóki nie życzysz sobie, żeby ktoś umarł albo ożył, to tak.
Czyli w zasadzie mogłabym sobie życzyć willi z basenem albo miliarda polarów.
Możesz spróbować, ale zwykle wszechświat nie przyznaje takich życzeń i tracisz życzenie na cały rok.
True, ale bez ryzyka nie ma zabawy.
Cóż, nie przychodź do mnie z płaczem, jeśli ci się nie uda.
Ugh. Mle, mle, mle. Bestii, w tym roku poproszę o coś wielkiego.
Co? Mówisz to co roku, a zawsze i tak prosisz o to samo.
<laughs> No znasz mnie, ale w tym roku będzie inaczej. Jeśli moje życzenie się spełni, to wszystko tutaj dookoła się zmieni.
O co dokładnie zamierzasz poprosić?
Patrz to, życzę sobie młodszą siostrę. Na mojej kochanej społeczności historykowej zgłosiłam się do swojej pięć minut trzy. W przypiętym komentarzu macie link. Jak wejdziecie, to zostawcie serduszko i zostawcie, niech przyleci do końca.